Witam kolegów i koleżanki hodowców. Mamy dziś niedzielę 10 <clears throat> maja, godzina chyba 5:40. Wstałem, żeby popodłączać system, zegar. No bo dziś mamy pierwszy lot konkursowy z miejscowości Brzeg, 135 km, więc trzeba liczyć około 2 godziny lotu, może coś mniej, godzina 40 do 2 godzin. Teraz nie wiadomo, o której wypuszczą, jak o 7 to będą o 9 gołąbki, albo od pół do dziewiątej trzeba by pilnować. Jak wypuszczą 6:30, bo tak mogą, 7 to koło 8 mogą gołębie przylatywać. O, trochę wcześniej wstałem, ale trzeba przynieść karmy, wodę, wszystko poszykować. Także sobie tutaj wszystko chciałem przygotować i jednocześnie przygotować sobie stanowisko do nagrywania. Zobaczymy, czy w ten sposób będzie widać. Chyba dobre miejsce. Jeszcze tak spróbować. O i tutaj w razie czego postawię sobie kamerkę. Także ja idę szykować, bo teraz jeszcze nas nie będę zanudzał. Jak pojawi się informacja o wypuszczeniu gołębi, to Was powiadomię. Będziemy wtedy czekać na gołąbki. Pozdrawiam. Do usłyszenia później.